Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Pieronie, kaj nie otworzysz internet, ino Dubaj czekolada i Dubaj czekolada. Pomyślałem, jak robią wszyscy, to ja ją nie robię, ale coś mnie skusiło. Jak chcecie zobaczyć, co wyszło, zapraszam na film. Na gibko wam pokażę, co będziecie musieli mieć w kuchni. I oczywiście nie pójdę na łatwizna i ten krem będziemy robić sami, nie z gotowca ze sklepu. Musimy pokroć pierw czekolada. Ja tu wziąłem taką zdrowszą wersję, <laughs> gorzko. Foremki takie możecie zakupić w internetowym sklepie z państwa środka. Czarna czekolada mamy pokrono, możemy grzać teraz woda. Biała czekolada kupiłem w takiej foliowej paczce, nie muszę jej kroić, mogę ją wciepnąć tak prosto do wody i poczekać, aż się rozpuści. Potrzebuję ją ino, żeby przystroić teraz te, te formy. Chciałbym, żeby każda czekolada wyglądała troszeczkę inaczej, także pomarzymy troszkę takie różne wzorki. Białą czekolada możemy teraz odstawić. Będziemy teraz grzać w kąpieli wodnej czarną czekolada. Do gorącej wody wciepujemy drugi garnek, do tego gorka czekolada. Oczywiście pierw połowa z całości, bo to będzie ino góra czekolady. Od tego słowa czekolada już słodko w gębie mi się zrobiło, pieronie. Czekolada najlepiej durś mieszać, żeby nam się równomiernie rozpuściła. Jak już będzie tako fest lejąco, możemy zalać forma. Tak umowo może rozumieć. Troszkę to może potrwać, bo starałem się, żeby rozlać te czekolady równo do każdej formy tyle samo, także liczyłem troszeczkę łyżki. Teraz musimy rozlać czekolada po ściankach fajnie, pora razy najlepiej, żeby ta ścianka była w miarę grubo. Poobracamy pora razy, widzicie, ta czekolada chłodnieje, także robi się coraz bardziej gęsto, więcej zostaje jej na boku. Jak już mamy to zrobione, dobrze szczepnąć dwa razy, żeby wyszło z tej płynnej czekolady powietrze. I tak przyrychtowana czekolada możecie wciepać do lodówki, a żeby było szybciej, najlepiej do zamrażalki. Bieremy się teraz za obiecany krem. Tu na zakupach nie miałem za dużo szczęścia, musiałem kupić pistacje w łupinie, także dodatkowo robota, ale dla chcącego nic trudnego. Obieramy teraz tych twardych łupin, a na tych ziarenkach jeszcze zostało te brązowe, co mnie troszeczkę wkurzyło. Ciężko to oskubać. Wymyśliłem taki trik, jak robią niektórzy z czocholem, wciepołek pora ziorek do krauzy, począsłek trochę. No i coś to dało.
Pozostało nam powybierać ziorka. Proponuję tą czynnością podzielić się z innymi członkami rodziny. Zobaczcie sami, wiele tych łupin tu jeszcze zostało. Wszystko by my to mieli w naszym kremie. Mimo żeby było pomielone, ale na pewno by to miało wielki wpływ na smak. Bierzemy teraz nasze pistacje, wciepujemy do blendera. I omielił moje pistacje trzy razy po jednej minucie na maksymalnych obrotach. Za każdym razem ściągałem te przyklejone pistacje, tak jak tu widzicie, do ścianki na dół. Za każdym razem pistacje robiły się coraz bardziej rzadsze. Jak już zmielone pistacje będą miały mniej więcej taką konsystencję jak na filmie, chyba nie trzeba będzie już ich bardziej mielić. Dodajemy teraz no, pasty sezamowej. Ilość dodawanych produktów oczywiście macie na dole w opisie pod filmem. Dodajemy teraz mleko skondensowane, to jest mleko słodzone. Wydaje mi się, że bardzo fajnie będzie się komponować to te słodkie nadzienie z tą gorzką czekoladą. Oczywiście jak jest słodkie, musi być troszeczkę słonego. Tu ten puder ze solniczki wydropołek teraz paluchem i wciepuję do środka, tak? Do kontrastu. Gorzko pasta sezamowo dobrze zrównoważyć teraz czymś słodkim. Beztōż dodamy teraz tej wcześniej rozpuszczonej czekolady do naszego kremu. Całość musimy teraz dobrze wymieszać i bierzemy się za fris. Nie, nie za nasz fris, ino za anielski włos. Za ciasto kadaif. Połowa perełki możemy obciąć, tyle nie będziemy potrzebować. A drugą połowa musimy pokroić na takie mniej więcej półtora centymetrowe kąski. Wiem, że w każdym społem tego ciasta nie znajdziecie. Nie wiem, może macie jakiś sklep z, z żywnością orientalną, może internet. Jak perełka my pokroli, musimy rozgrzać tyglik. Na tyglik wciepujemy troszeczkę masła. Tu musicie dać pozór, co by tyglik nie był za gorki, bo wam się mas- masło może spolić, także widzicie sami, ja musiał go troszeczkę dźwignąć, bo było za gorko. Jak nam się masło rozpuści, dociepujemy teraz nasze ciasto. Musimy je uprażyć teraz na taki złoty kolor. Tu musicie dać pozór, duż musicie mieszać, bo przez chwila nieuwagi i macie to przypolone, a fajnie, żeby to właśnie równomiernie wyglądało, żeby wszędzie była taka sama barwa, taki ten sam odcień. Jak już osiągniemy taki złotawy kolor, możemy dodać teraz naszego kremu.
Całość wystarczy wymieszać teraz dokładnie. Oczywiście spróbować. Powiem wam, że już byłem tutaj mile zaskoczony. Nie no smakiem, ale też tą chrupiącą konsystencją. Wyciągamy nasze formy z lodówki. Wypełniamy je teraz naszą masą. Tu musiałem się zaś troszeczkę pobawić. Temu dała na talerzyk, temu dała na łyżeczkę i tak dalej. Żeby wszędzie oczywiście było porówno. Dokładnie rozprowadzamy teraz nasze dubajskie złoto. No powiem wam, że troszkę mieści się do tych forem. Nie ważyłem niestety gotowej tabliczki czekolady, ale ważyła ona troszeczkę i po takim kawałku człowiek był jak po zjedzeniu deseru, ale powiem, że na razie nic nie powiem. Robimy teraz dalej. Zalewamy teraz naszą masę czekoladą, czyli zamykamy ta czekolada. Tu zaś starannie pędzlem chcę wejść w każdy kątek, żeby potem to brzydko nie wyglądało. Chciałem, żeby każda tabliczka wyglądała troszeczkę inaczej, także te po lewej posypiemy troszeczkę pistacjami. Wciepujemy najlepiej na całą noc do lodówki. Tak e, czekolada wygląda na drugi dzień po wyciągnięciu. Jeszcze nie wyciągałem jej z formy, także jest to do niespodzianka i do was, i do mnie. Zobaczcie. No zobaczcie, lekki marmurek. Nie wiem jaki. Czy to dubajski marmur jest w ogóle taki, ale wygląda nieźle. Zobaczymy ta drugą. No wyłaź malutko. Tu to idzie wyprościć, to tam nie ma problemu. To jest no cienko czekolada, co była po prostu za wysoko. No tu też nie wygląda to źle, takie cienie. No coś innego może być. Tu ocena mogę postawić dość wysoko. Ta z, tak wygląda czekolada z drugiej strony, z pistacjami. Zobaczymy teraz te następne. No to wizualnie jest mój faworyt. Bez żadnego widzimisię, bez zbędnego kiczu. I czekoladka numer cztery. Całkiem nago. Dobrze byłoby przypudrować spożywczym pudrem koloru złotego. I też będzie dobre na prezent, także polecam wam. Możecie zrobić pod choinkę, na urodziny, nie wiem, na zajączka, jak wam zostaną o Mikołaje, możecie z nich zrobić potem taką czekoladę. Tak wygląda ona we środku. Powiem, że w smaku bomba. Jak wam się film podobał, proszę was o palec w górę. Nie chcecie przegapić następnego filmu, subskrybujcie mój kanał. A tak w ogóle możecie mnie wspomóc i też oczywiście dzielić się ze znajomymi filmami z mojego kanału. Ja was żegnam i do następnego dania.